Jeszcze raz. Pyk. Scout Bobber 20 to przykład tego, że czasem to samo to nie to samo. Absolutne detale zmieniły całkowicie oblicze tego motocykla. Dzięki kierownicy wysokiej, 25-centymetrowej typu ape hanger, czyli uchwyt dla małp albo małpi uchwyt, dzięki szprychowanym kołom i trochę innej, absolutnie innej pozycji za kierownicą, a także dzięki siedzeniu sercowemu klasycznemu, takiemu klasycznemu z lat 20., otrzymujemy motocykl absolutnie inny. Inny kształtem, inny wyglądem i przede wszystkim z inną pozycją za kierownicą. Wyprostowaną, nie tak jak w Bobberze, który znamy już od jakiegoś czasu, dokładnie od 18 roku, gdzie tam mamy taką pochyloną do przodu pozycję. Jeżeli komuś to nie pasowało, no to teraz jest Bobber 20. Taki sam, ale zupełnie inny. Co było przyczynkiem do powstania tej wersji znanego już motocykla? Przecież Scout Bobber sprzedaje się bardzo dobrze na całym świecie. Okazuje się, że była to rocznica. Nie 20, tak jak mogłaby sugerować to nazwa, czyli Indian Scout Bobber 20, a setna. Setna rocznica powstania pierwszego motocykla z przydomkiem Scout, oczywiście Indiana Scouta. Miało to miejsce w roku 1920. No i wyjaśniła się zagadka, skąd ta dwudziestka w nazwie. Tak czy siak, znany czy nieznany, troszeczkę muszę o tym motocyklu opowiedzieć. Tworzy go przede wszystkim silnik i rama. Mamy tutaj do czynienia z ramą aluminiową, w którą wsadzone zostało V-twinowe serce motocykla, czyli jego silnik o pojemności 1133, czyli 1133 cm3 pojemności. Dla ludzi wolących nomenklaturę amerykańską jest to dokładnie 69 cali sześciennych. Jednostka ta generuje dokładnie 97 Nm momentu obrotowego i 100 koni mechanicznych. To sprawia, że ten gotowy do jazdy, ważący 265 kg sprzęt odpycha się bardzo dobrze i potrafi zwinąć każdy asfalt, po którym jedzie, za pomocą tylnego koła napędzanego oczywiście paskiem.
Ta wysoka kierownica wyprostowała w dosyć znaczny sposób pozycję jeźdźca. Jest ona po prostu teraz praktycznie prosta, pionowa, co sprawia, że jedzie się na nim naprawdę wygodnie. Ja muszę się przyznać, że po raz pierwszy mam do czynienia z motocyklem wyposażonym w kierownicę tak wysoką tego typu i jestem zaskoczony tym, że siedzi się na nim i jedzie się na nim bardzo fajnie, pod jednym tylko warunkiem, że jedziemy po drodze równej, płaskiej, gładkiej, po fajnym asfalcie, bo jeżeli najedziemy na jakieś nierówności drogi, jakieś ubytki asfaltu, wyrwy, no to niestety za pomocą tylnego koła dostajemy wszystko prosto w kręgosłup, zawieszenie tylne Bobbera, czyli jego tutaj dwa amortyzatory nie wyrabiają niestety i przekazują te wszystkie nierówności drogi prosto na tyłek, a potem na kręgosłup motocyklisty. Nie jest to przyjemne, a wystarczyłoby sięgnąć do klasyki właśnie. Skoro ten motocykl jest takim motocyklem oldschoolowym, poświęconym motocyklom sprzed 100 lat, no to wystarczyłoby sięgnąć do dawnego wynalazku, czyli siedzenia takiego jak mamy tutaj, skórzanego, pięknego, sercowego, podpartego na dwóch sprężynach, które dodatkowo amortyzują całość i byłoby to i klasyczne, i dodatkowo wygodne. No cóż, jest to może pewna możliwość dla domowych tunerów. Fajnie dodać coś do takiego motocykla od siebie i mieć skustomizowaną wersję Bobbera 20. Jeżeli poruszamy się po drodze asfaltowej, równej, nieważne czy jest kręta, czy jest prosta, jedzie się tym motocyklem bardzo przyjemnie. Powtarzam, po raz pierwszy mam do czynienia z taką kierownicą i bardzo ją polubiłem. Nie mam problemów z sięgnięciem do niej, z kierowaniem motocyklem. Wydawało mi się, że to zawsze będzie takie nienaturalne, szczególnie składanie się w zakręty z rękami do góry. To nieprawda. Okazuje się, że można bardzo łatwo przyzwyczaić się do takiej pozycji i wręcz ją polubić. Nie ma co się oszukiwać, że motocykle tego typu, tego segmentu kupujemy oczami i ten motocykl po prostu nie tyle może, ile musi się wręcz podobać, jeżeli ktoś w ogóle kocha ten segment motocykli, cruiserów, boberów, chopperów. On jest po prostu piękny, przynajmniej mi leży bardzo. Jest to taki oldschoolowy rzezimieszek z lat 20. Pytanie, którego wieku, na to musicie sobie już sami odpowiedzieć.
Patrząc na ten motocykl zarówno z bliska, jak i z daleka, musimy zauważyć jakość. Ten sprzęt jest po prostu świetnie wykonany. Widać to w praktycznie każdym elemencie tego sprzętu. No i to jest cecha charakterystyczna wszystkich praktycznie motocykli Indian, że on jest absolutnie wszędzie podpisany. Naliczyłem 21 log i napisów Indian na tym motocyklu, a podejrzewam, że robiłem to na szybkości, mogłem jakieś przeoczyć. To, co może zaskoczyć w pierwszym momencie, to pewnego rodzaju niekonsekwencja. Mamy tutaj pięknie mocowane fabrycznie, oryginalnie lusterka na końcach kierownicy, a jednocześnie mamy tutaj uchwyty do tych lusterek klasycznych mocowanych, nazwijmy to normalnie. W pierwszej chwili stwierdziłem, że jest to absolutnie bez sensu i fajnie byłoby, jakby fabryka po prostu usunęła tutaj te mocowanie. No przecież te lusterka mają być na końcówkach, ale z drugiej strony myślę sobie, że może to jest właśnie ukłon dla osób, które chcą mieć możliwość wyboru, czy chcą te lusterka mieć na końcu kierownicy, czy może przenieść je w przyszłości klasycznie, normalnie, może tak po prostu lubią. Fajnie byłoby, jakby można było wybrać jakieś akcesoryjne pompy Indiana hamulcowe lub też mocowanie dźwigni sprzęgła, żeby, jeżeli stwierdzimy, że chcemy mieć zawsze już całe życie takie lusterka, to po prostu tych elementów mocujących nie mieć. Czy to jest plus, czy to jest minus, to też jest znowu pytanie dla Was. Jednym się to będzie podobało jako możliwość ingerencji w ten sprzęt, a drudzy stwierdzą, że jest to pewnego rodzaju niedoróbka. Oba te typy będą miały rację. Wiecie, co to jest MT-60 RS? Dodam, że Pirelli, czyli model opony. I teraz, jeśli chodzi o niekonsekwencje, to można się jej doszukiwać właśnie w tym elemencie, czyli w oponach tego motocykla. No bo co do diaska, w motocyklu typu bobber, typu chopper robią opony flat trackowe. No przecież ten sprzęt nie powinien w ogóle zjeżdżać z asfaltu. Fakt, ja zjechałem, jesteśmy w pięknych okolicznościach przyrody nad Zalewem Zegrzyńskim, no ale spokojnie bym sobie poradził tutaj na zwykłych szosowych oponach. Przecież ten motocykl będzie w 100% jeździł cały czas po asfalcie. No i zastanawiam się, kto wpadł na tak genialny pomysł, aby te opony właśnie założyć fabrycznie na motocykl typu bobber. Szczególnie, że z przodu mamy oponę o szerokości kuriozalnej 130 mm, ona jest wielka, balonowa. Kto tym będzie jeździł w terenie? Ja! No trzeba to sprawdzić.
Jest piękne lipcowe słońce, a ja mam okulary, zapomniałem się, przepraszam Was bardzo, to jest niegrzeczne, przecież nie ma kontaktu z widzem, więc chowam je do kieszeni, żeby kontakt z Wami jakiś mieć. Kolejna kwestia. Elektronika. W tym modelu elektronika ograniczona jest do niezbędnego homologacyjnego minimum. Mamy tutaj tylko ABS. No i bardzo dobrze. Według mnie to świetna sprawa, że tutaj w tym motocyklu brak jest kontroli trakcji i nie musimy pamiętać, żeby to wyłączać, jeżeli chcemy zaszaleć. W końcu to jest taki motocyklowy bad boy, więc co tutaj go kastrować jeszcze dodatkowo jakąś kontrolą trakcji. Z elektronicznych rzeczy mamy ciekłokrystaliczny, malutki wyświetlacz taki a la lata 90. w właśnie analogowym zegarze. No i to praktycznie wszystko. Więcej tutaj elektroniki nie ma. I świetnie, brawo Indian. Możecie zauważyć, że testowany przeze mnie egzemplarz ma podnóżki pasażera, ma oparcie i siedzenie dla pasażera i boczną sakwę. To są wszystko akcesoryjne dodatki. Jeżeli chcecie spod knajpy przewieźć jakąś złowioną na mieście rybkę do domu, no to musicie zainwestować dodatkowo do kwoty, o której za chwilę tego motocykla, jeszcze 2800 zł na właśnie podnóżki i siedzenie z oparciem. Natomiast sakwa kosztuje w okolicach 1000 zł, no i sprawdza się w codziennych wojażach. Jest skórzana, oldschoolowa, przynajmniej taką udaje, no bo nie trzeba otwierać tych klamerek skórzanych, są tam schowane plastikowe klipsy i to właśnie też jest taka pewnego rodzaju niekonsekwencja. Powinno to być skórzane, zamykane na pasek, klasycznie, oldschoolowo, a nie jakieś tam udawanie plastikiem. Tak czy inaczej, Bobber 20 rewelacyjnie wygląda, świetnie przyspiesza, bardzo dobrze hamuje, o czym jeszcze nie wspominałem, ale przy użyciu dwóch hamulców, tylnego i przedniego, absolutnie fajnie wytraca prędkość. Mamy w tym motocyklu oplot stalowy, więc to pomaga na pewno w dozowalności tych hamulców. No i cóż, też świetnie wygląda. Sprzęt ten na pewno jest wart Waszej uwagi, tak mi się wydaje. Co bym zmienił, co bym do tego motocykla dodał? Przede wszystkim to bym odjął. Ja bym zdjął ten zestaw dla pasażera, bo jednak bandycki charakter, zawadiaki, to nie do końca mi tutaj pasuje. Fajnie byłoby, żeby ten motocykl był nadal, i tak jak fabryka to nakazuje, jednoosobowy. No i na pewno podgłośniłbym wydechy, bo te fabryczne są kuriozalnie ciche. Ja jeździłem w 2018 roku Bobberem, tym klasycznym Bobberem wcześniejszym, Z wariackimi z kolei wydechami Remusa i one były z kolei za głośne. Wolałbym, żeby to były głośne wydechy, ale z możliwością ingerencji w ich dźwięk za pomocą DB Killera, szczególnie jeszcze takie, jakby to była możliwość zmieniania natężenia głośności tego sprzętu, byłoby super, ale ten silnik skastrowany oryginalnymi wydechami nie chodzi dobrze, nie brzmi dobrze. Tutaj trzeba na pewno coś zrobić, a więc zamiast inwestować niecałe 3000 w kit pasażera, ja bym zainwestował te pieniądze w układ wydechowy. Na pewno by sprawił, że miałbym banana na swojej twarzy. A on pasuje do tej kierownicy małpiej.
Cold winds across the concrete. Cold shivers on my skin. Shapes cower in the darkness. The walls that couldn't keep us safe. And inside I keep on dying in this land of broken hopes and dreams.
No i dobrze, no i na koniec cena tego motocykla jest to 67 900 zł za egzemplarz z 2020 roku. Oczywiście fabrycznie nowy u polskiego importera Indiana. Czy mogłoby być taniej? Mogłoby być taniej. W tym momencie jest promocja. Mamy, jak nagrywamy ten materiał, 15 lipca, 4000 zł. W tym momencie jest ten motocykl taniej. Nie wiem, kiedy oglądacie ten film, ale jeżeli będziecie oglądać, to możecie spróbować zadzwonić do najbliższego dealera Indiana i zapytać się, czy ta promocja jest jeszcze aktualna. No i cóż, zapraszam Was na pewno do tego, abyście się przejechali tym motocyklem, bo na pewno warto. Jest to sprzęt niezwykle przyjemny, miły, fajny w odbiorze, no i nietuzinkowy. Tylko uwaga, jeżeli przejedziecie się tym sprzętem, jest duże prawdopodobieństwo, że będziecie chcieli go mieć i nie będziecie chcieli z niego schodzić, a to grozi w różnych przypadkach w związku z tym, że on jest jednoosobowy, kłótnią małżeńską, przedmałżeńską, związkową, więc uważajcie na siebie, chłopaki. Pozdrawiam Was serdecznie, Michał Brzozowski, motovoyager.pl.